Cześć, witajcie na kanale Pioterek i Ty. Jeżeli podoba Ci się ta seria lub ogólnie moje filmy, zasubskrybuj i naciśnij dzwoneczek, żeby na pewno niczego nie przeoczyć. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, to możesz także zostawić pod nimi lajka. Pamiętaj o tej opcji. Jeżeli Ci się nie podobają, napisz w komentarzu, co zmienić, jakie masz sugestie. Postaram się wziąć je pod uwagę przy następnym filmiku. Zaczynajmy. Pograłem sobie chwilę bez nagrywania, bez filmiku. A jest to już na chwilę obecną nasza szósta część. Jak widzicie, niestety, ale zabrakło nawet już w tej chwili prądu. Obecnie wziąć jeszcze dwie turbiny zrobić. Bo próbujemy teraz usprawnić system elektryczności w naszej grze. W tej grze. No i będzie trzeba dobudować jednak. Bo bardzo szybko się ładuje wszystko. A potem reszta idzie na to. Co chwilę niestety trzeba dobudowywać coraz więcej rzeczy. Jak widzicie, co chwila siada nam tlen, co chwila trzeba więcej generatorów tlenu. Nie chcę też zbyt dużo teraz nabudować, bo jak nabuduję, to nam zabraknie metalu znowu. A jak nam zabraknie znowu metalu, to wiadomo, będzie znowu problem. Sprzedałem mu trochę tego.
Tutaj ogólnie robimy OK, tak. W ten sposób. Tak, bo chodziło o to, żeby sprzedać po prostu trochę jedzenia, bo mamy go nadmiar, jak sami widzicie. Chociaż się przyda, jak zaraz będziemy przyjmować gości. Ale na razie, dopóki nie przyjmujemy gości, to myślę o tym, żeby to... O nie. Znowu. Intruzi. No i niestety jeden ze strażników naszych nam zmarł. Będę teraz chciał, żeby nam broń produkowano. Ponieważ jest to naprawdę ważne. Broń trzeba produkować dla naszych strażników, ponieważ działają oni bez przerwy pod zagrożeniem, przy ryzyku zagrożenia życia. Zagrożenia życia. Co chwila gdzieś wchodzą nam intruzi do bazy, więc musimy już naprawdę tutaj zainwestować, ponieważ nasz prestiż i dobrobyt bardzo się podniósł. Trzeba bardzo uważać w tej chwili. Jak zobaczycie, w zeszłym filmiku było 40 prestiżu i był doskonały. Teraz jest dobry, jest 276 prestiżu. No w tej chwili akurat spada, tak? Ale co chwila jest jakoś lepiej. No, czyli teraz 300, 320. A miejmy nadzieję, że szybko powiodą wszystko. Nasze akumulatory są pełne.
Obecnie tak uważam, że już w tej chwili moglibyśmy zrezygnować totalnie z tego tutaj. Powinniśmy przenieść się z tymi wszystkimi bateriami od tutaj, ponieważ będzie to bliżej po prostu, będzie wygodniej naszym tutaj ludziom, naszym inżynierom i robotom chodzić i to wszystko po kolei naprawiać. Strażnik. Jak widzicie, strażników jest od groma. Metalu brakuje. Patent na robota budowlanego, dlatego jednego z robotów zrobimy budowlanego, a drugiego tego. A potem zamierzam... O właśnie. Zamierzam jeszcze rozbudować potem tą... Zamierzam rozbudować całą... Oj, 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 oj. Ale mieli farta. Kurczaki. Ale było blisko. Moim zdaniem to w ogóle też w Planetbase w tej grze powinno być tak, że na dachach tych budynków powinny być te panele słoneczne. To jest dobry pomysł na to. No i wiatr nam siadł. Mówiłem. O tym właśnie mówiłem.
No, przetrwamy to jakoś. Opa. Nasze generatory tlenu generują tlen na szczęście, więc... Tak, no niestety, turbiny wiatrowe generują tlen, ale w zmniejszonym stopniu. A my na chwilę obecną potrzebujemy więcej paneli słonecznych i tego wszystkiego. Budujemy już port. Teraz jak to kupić? Za jedzenie nie będę kupował, bo jedzenia nam zaraz ubędzie znowu. Za leki... No leków nam dorobią. Jest masa tego bioplastiku, więc w sumie czemu by nie? 8 i teraz 60, proszę. No jak widzicie jest... Niestety nie załadowała nam się do końca ten akumulator nie naładował nam się do końca. Niestety, ale tej nocy nie przetrwamy. Znowu podłączmy.
Mówiłem, że nam prądu nie zabraknie. Fajnie. Czyli już wiem, co jest problemem. Dobra, to wybudujcie. Kurtka. Dobra. Robimy to tak. Potrzebujemy tego jak najszybciej. Potrzebujemy najwięcej w tej chwili inżynierów, ponieważ to oni są kluczowym źródłem do produkcji robotów. Na chwilę obecną musimy poczekać, aż nam się ładuje to wszystko. Obowiązkowe, obowiązkowe. Tak, potrzebuję to wszystko obowiązkowe. Tak, czasami laguje. Czasami uderzają meteoryty. Tak to często bywa. Tak, tak. To jest normalne. Zawsze będzie i zawsze było. No, jak słyszycie, przez cały czas mamy problem z tym prądem, ale to na chwilę na nocy, więc wszystkie te biolodzy są na pełnym etacie. No nie można tego nazwać pełnym etatem, ale Czekamy na razie. Tych połączeń musi być więcej. Dobrobyt jest przyzwoity. 241 prestiżu, to dobrze. W sumie. A, jednego uzbrojonego strażnika. Uff. Trochę tutaj trzeba jeszcze pobudować. Ale jak widzicie, wszystko jest w budowie, wszystko się powoli jakoś tam układa. Zabraknie prądu teraz. Zabraknie. Tak jak mówiłem. No, jeszcze chwileczkę i wszystkie akumulatory całe będą się ładowały. On nie jest sam na 100%. Ale okej. Metalem nam uciekł do środka i teraz gdzieś ta tutaj. Pewnie.
Nic nie będziemy kupować. No. Teraz czas tylko na to, żeby inżynier przyleciał i to zbudował. No i właśnie taki takowy idzie. Jeszcze jedną noc się tam przemęczymy. I będzie git. No i teraz ktoś nam to zbuduje. Dobrze, więc to o tak, wszyscy pracują tutaj. Ja już powoli będę kończył. Widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, polajkuj. I jeżeli chcesz otrzymywać powiadomienia o tym, że taki odcinek się pojawił, to zasubskrybuj, kliknij dzwoneczek. Może coś magicznego się stanie.